PolGrill, Twoje centrum grillowania.
To więcej niż zwykły grill. To Broil King, doskonały grill na każdą okazję. Grille Broil King, zarówno pod względem wzornictwa, jak i jakości wykonania, są w stanie usatysfakcjonować nawet najbardziej wybrednego miłośnika grillowania. Legendarna moc, której oczekujecie, jest zawarta w każdej jego części. Uważamy, że grillowanie powinno być swobodnym, relaksującym spotkaniem z rodziną i przyjaciółmi. Powinno dawać możliwość przygotowania niemal każdej potrawy w dowolny sposób. Usmaż perfekcyjne steki. Zrób pieczeń narożnie. Uduś warzywa dzięki wygodnej funkcji bocznego opiekania lub użyj swojego grilla jako pieca konwekcyjnego i upiecz tradycyjną pizzę lub przygotuj wyszukany deser. Projektanci przykładają ogromną wagę do designu i funkcjonalności urządzenia. Co odróżnia Broil King od innych grilli? Oto kilka najważniejszych elementów pośród wielu innych cech, które zaobserwujecie w każdym z produkowanych przez nas grillu. Głęboki, solidny piekarnik, zoptymalizowany na długotrwałe podtrzymywanie ciepła i wyjątkową trwałość. Do produkcji naszych grilli używamy wyłącznie wysokiej klasy żeliwa i stali nierdzewnej. Nasze żeliwne ruszty nadają się do obustronnego użytkowania. Jedna strona ma ostre krawędzie, dzięki którym na stekach pojawiają się charakterystyczne, przypieczone ślady, podczas gdy rowki na drugiej stronie odprowadzają nadmiar tłuszczu, który jest kierowany do zbiornika pod piekarnikiem. Nasze grube, solidne ruszty ze stali nierdzewnej utrzymują wysoką temperaturę, aby uzyskać doskonały efekt pieczenia, jak również są bardzo łatwe w czyszczeniu. Zawory obiegu stałego wraz ze stuosiemdziesięciostopniowymi pokrętłami kontrolnymi umożliwiają pełną kontrolę temperatury oraz dokładne jej nastawienie do przypiekania, pieczenia czy podgrzewania potraw. Falista wykonana ze stali nierdzewnej nakładka aromatyzer pełni funkcję odprowadzania pary. Pokrywa całą powierzchnię grilla. Tłuszcz ściekający z pieczeni natychmiast zamienia się w parę, a ta przenika potrawy znajdujące się na ruszcie i sprawia, że nabierają wyjątkowego smaku. Jednak co najważniejsze, falista nakładka równomiernie rozprowadza ciepło po całej powierzchni grilla, eliminując punkty gorące i zimne. Nasze najwyższej jakości palniki Dual Tube oraz Super osiemnaście Infinity zostały również wykonane ze stali nierdzewnej. Są zaprojektowane tak, by dostarczyć jednakowe ciśnienie gazu i wielkość płomienia dla uzyskania równomiernego rozkładu ciepła oraz osiągnięcia temperatury trzystu stopni w zaledwie kilka minut. Broil King to przede wszystkim możliwość grillowania gazowego, dzięki czemu mogą Państwo przyrządzać swoje ulubione potrawy przez cały rok, niezależnie od pory roku. Wysokogatunkowa stal nierdzewna, której używamy, i trójwarstwowy proces jej powlekania zapewnia najwyższą ochronę przed rdzą i wytrzymałość. Ponadto wraz z dożywotnią gwarancją będą mieli Państwo pewność, że zaprojektowany przez nas grill będzie Wam służył przez długie lata.
Ponad dwadzieścia lat doświadczenia w rzemiośle oraz pasja do grillowania zmienią Wasze kolejne spotkanie przy grillu. Cechy, których potrzebujesz oraz wydajność, której oczekujesz. Rezultaty przemówią same za siebie. PolGrill. Doskonałe grille za każdym razem. Dzięki wieloletniemu doświadczeniu w montażu i sprzedaży grilli jesteśmy w stanie pomóc Państwu w doborze urządzenia, tak aby spełniało Wasze oczekiwania, dawało satysfakcję i radość z grillowania na świeżym powietrzu. Ponadto sprawujemy serwis gwarancyjny i pogwarancyjny, będąc zawsze do Państwa dyspozycji.
Więcej na w w w kropka polgrill kropka p l.